Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witajcie kochani. Kolejne nasze spotkanie ze Słowem, refleksja dzisiejsza będzie bazować na fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemienia się na górze Tabor wobec swoich apostołów, ale tylko wobec trzech: Piotra, Jakuba i Jana. Zabiera ich osobno na górę wysoką, tam przemienia się wobec nich i rozmawiają z nim Mojżesz i Eliasz. Piotr mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, jeżeli chcesz, wybudujemy y, trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Wtedy osłania ich obłok i z obłoku daje się słyszeć głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Kiedy obłok znika, Jezus zostaje sam, apostołowie razem z Jezusem schodzą na dół, a Jezus nakazuje im milczenie, zachowanie tego wydarzenia w tajemnicy aż do momentu zmartwychwstania. Nie wiem, czy wy tak macie, ale mnie się to zdarza często. Kiedy czytam Pismo Święte, kiedy czytam jakiś fragment Ewangelii, to zastanawiam się, co się dzieje z ludźmi, których akurat nie ma w tym fragmencie. Bo co się wydarzyło z Jakubem i z Janem, z Piotrem, doskonale wiemy. Moglibyśmy nie mówić kazania na ten temat. Nie, w ogóle nie snuć żadnej refleksji. Ale co się stało z pozostałymi? Gdzie byli pozostali apostołowie? No zostali na dole. Co się z nimi działo? Tak lubię czasami y, zastanowić się, y, co myśleli, co czuli ci pozostali apostołowie. W Dziejach Apostolskich czytamy, że w dniu wniebowstąpienia y, poczet uczniów Jezusa sięgał nawet pięciuset osób. Więc y, mnóstwo ludzi, całe tłumy szły za Jezusem, żeby doświadczyć uzdrowienia. Co się działo z nimi, kiedy Jezus był na górze? Jak wyglądały ich reakcje, kiedy już zeszli z tej góry, Jezus z apostołami, z tą trójką? Kiedy tak się zastanawiam nad tym, to odkrywam, że jakby te reakcje apostołów, które sobie wyobrażam, tych pozostałych, to są moje reakcje. To są, to jest to, co ja bym czuł, czego bym oczekiwał. I tak sobie pomyślałem, no schodzą z góry, przyszli, dlaczego ich zabrał? Tylko ich, nas zostawił. Czy oni czymś zasłużyli sobie, czy są lepsi od nas? Nic dziwnego, że później się pokłócili o to, że kto jest ważniejszy. Ale wyobraźmy sobie, schodzą z tej góry, obstępują ich, co tam się działo, co wam Jezus mówił, a oni, a nic takiego, nie mogę wam za bardzo powiedzieć. No, tajemnica. No tak, jeszcze sekrety ma jakieś z nimi. Zobaczcie, czasami tak w nas jest, żebyśmy chcieli wszystko wiedzieć, poznać wszystkie tajemnice.
Chcielibyśmy od razu, tu i teraz coś zrozumieć. I czasami zżera nas taka nutka zazdrości. Dlaczego ten ktoś to wie? Dlaczego on tego doświadczył? I ciągle się porównujemy do kogoś innego. Jak ja bym chciał tak jak on. I patrzę na kogoś, kto się modli w ławce, rączki ma złożone, mówię, jak on się pięknie modli, ale czy ja jestem nim? Czy ja siedzę w jego sercu? Czy ja siedzę w jego w głowie, jego sumieniu? Może ta poza na zewnątrz, właśnie to jest tylko poza modlitwy. A my się często porównujemy z kimś. I chciałbym mieć dokładnie tak jak ktoś. Panie Boże, daj mi łaskę, ale tak jak Kowalska dostaje łaskę, tak jak Nowak dostaje łaskę, tak jak Iksińska, jak pani spod piątki. A Jezus mówi, ale ja mam dla ciebie tutaj przygotowany, zobacz, pełen kosz. A ktoś mówi, ale nie, ja chcę tamto. I może się tak zdarzyć, że poprzez to nasze chcenie, te ciągłe te pragnienia czegoś nowego, więcej, nie zauważam tego, co daje mi Bóg. Nie zauważam tych łask. A łaska, którą On mi daje dzisiaj, to jest łaska na dzisiaj. Jutro się nie powtórzy. Jutro będzie inna. I nikt jej nie dostanie. To jest łaska dla mnie. Czyli pierwsza lekcja z tej dzisiejszej Ewangelii, lekcja, która jest taka ukryta jakby, to jest tak między wierszami. Nie porównuj się z innymi, nie zazdrość im, że zostali wybrani do czegoś. Jezus to mówił, komu wiele dano, od tego więcej wymagać będą. Więc nie porównuj się, nie zazdrość, ale miej oczy szeroko otwarte, żeby zobaczyć łaskę, która cię spotyka, doświadczyć cudu. A druga sprawa to jest taka, że y, ci apostołowie, którzy już zostali wybrani i oni weszli na górę i doświadczyli tego cudu, doświadczyli go dlatego, że pokonali pewną drogę. Oni musieli wejść na górę. Nie wiem, czy ktoś z was był w Ziemi Świętej, miałem tę łaskę. Przecież tam się dosyć długo wjeżdża takimi busami teraz po asfaltowej drodze na tę górę. A oni musieli pokonać pieszo, nie było dróg. Trochę im czasu to zajęło. Upały. Więc mogli zdezerterować, mogli w połowie drogi się zatrzymać, powiedzieć, ja tu siedzę, będziesz Jezu wracał, to mnie zabierzesz, ja zejdę z tobą wtedy. Ale gdyby nie weszli na górę, nie pokonali samych siebie, nie, nie zdobyli się na ten wysiłek, to nie doświadczyliby tego cudu. To też jest lekcja dla nas, że żeby doświadczyć cudu w swoim życiu, takiego Bożego objawienia, potrzeba naszego wysiłku też. Że Bóg mi coś daje, On mnie wybiera, On chce mi to dać, ale oczekuje, że ja także włożę jakiś wysiłek.
Ile ja wysiłku wkładam w moją relację z Panem Bogiem? Ile czasu poświęcam na tę relację z Panem Bogiem? To jest pytanie, które możemy sobie prawie u progu Wielkiego Postu postawić. Dopiero pierwszy tydzień minął. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo ciekawi w tym tekście. Ksiądz Węgrzyniak zwrócił na to uwagę, że po czym rozpoznali apostołowie Piotr, Jakub i Jan, że ci dwaj mężczyźni rozmawiający z Jezusem to są Mojżesz i Eliasz. No i rzeczywiście, no przecież nie było fotografii, oni nie, nie wiedzieli, jak oni wyglądają. To znaczy, że musieli mieć wiedzę. Oni musieli doskonale znać ich życie, czyli historię, tradycję, Pisma Święte, ich sposób zachowania, mówienia, ten przekaz, który mamy w Piśmie Świętym o tych postaciach. Że jak ich zobaczyli, to od razu skojarzyli, to musi być Mojżesz, to musi być Eliasz. Czyli posiadali wiedzę religijną. I może tak być, że także nie doświadczam cudu, albo inaczej, nie zauważam cudów, których dokonuje Pan Bóg w moim życiu, dlatego że nie mam wiedzy. Ja Go nie znam. Nie rozpoznaję Jego głosu, nie rozpoznaję Jego działania. No to jest pytanie, jaka jest moja wiedza religijna? Co ja wiem o Panu Bogu, co ja wiem o mojej wierze? Jak często czytam Pismo Święte, jak często z Nim rozpozna- rozmawiam? Czy potrafię rozpoznać Jego głos, kiedy do mnie mówi? Papież Franciszek powiedział kiedyś do młodych, że y, chciałby, żeby tak często sięgali po Pismo Święte, jak sięgają po smartfona. No właśnie, jak często dzisiaj sięgnąłeś po Pismo Święte, a jak często po telefon? Spośród tylu słów, które w ciągu dnia wypowiadamy, ile słów to są słowa skierowane do Pana Boga? Spośród dwudziestu czterech godzin, ile czasu poświęciłem na relację z Panem Bogiem, na zdobywanie wiedzy, może czytanie jakichś komentarzy biblijnych, yy, modlitwę, czytanie Pisma Świętego, słuchanie może jakichś konferencji, yy, rekolekcji. Zdobywanie tej wiedzy religijnej jest bardzo ważne, żeby rozpoznać Boga, który działa w moim życiu, żeby rozpoznać te wszystkie cuda rozsiane każdego dnia w moim życiu.
Przypomina się taka, mi się taka historia, kiedy chodziłem do szkoły, miałem nauczycielkę od polskiego taką bardzo zafiksowaną na różnego rodzaju konkursy recytatorskie. Dzisiaj jej za to dziękuję. Choć było to ciężkie, ponieważ ciągle wymyślała jakieś nowe konkursy, zgłaszała nas do nich i trafił mi się taki jeden konkurs, że oprócz wiersza, który trzeba było recytować, trzeba było się nauczyć kilku stron prozy z powieści na pamięć. Coś w rodzaju takiego monodramu trzeba było przedstawić. Wylosowałem książkę Gwiazdy w studni. Przepiękna książka, ale mówiąca o bardzo trudnych sprawach. Między innymi tekst, którym, którego musiałem się nauczyć na pamięć, to był tekst mówiący o śmierci matki, która była jedyną żywicielką w rodzinie. Dzieci zostawały wtedy sierotami. Nauczyłem się tego tekstu, chociaż nie było łatwo. I mówię tej nauczycielce, ale po co mi to? Po co ja mam się uczyć tego tekstu? Ona mówi, spokojnie, kiedyś jeszcze to zrozumiesz. Jest ten konkurs recytatorski, siedzi komisja, siedzą ludzie inni. Ja zaczynam recytować ten fragment tej powieści i dochodzę do kulminacyjnego momentu i zapominam tekstu. Patrzę z przerażeniem na tę komisję, na, na moją nauczycielkę i tak na głos wypowiedziałem, o Boże! I wtedy sobie przypomniałem kolejne zdanie i już dalej poszło. I kiedy skończył się konkurs recytatorski, to komisja powiedziała, cóż za dramaturgia, jak on, jaką interpretację zrobił z tego tekstu. A ja po prostu zapomniałem tekstu. I kiedy wiele lat później, a dokładnie piętnaście lat temu, mniej więcej, może nie dokładnie, stanąłem przy ambonie, żeby po raz pierwszy powiedzieć kazanie, to przypomniałem sobie ten konkurs i zrozumiałem, po co to wszystko było. Po co mi ta wiedza była potrzebna? Po co to uczenie się? Żeby przełamywać bariery, żeby uczyć się y, improwizować też, żeby uczyć się nawiązywania relacji z drugim człowiekiem i żeby nawet mieć świadomość, że mogę czegoś zapomnieć, że nie muszę się kurczowo trzymać tekstu, który sobie przygotowałem. Żeby dojść do nieba, czyli doświadczyć największego cudu w naszym życiu, potrzeba tego wysiłku, który zrobili apostołowie, wchodzenia na, wchodząc na górę.
Potrzeba tego ciągłego, otwartego serca na to, co Pan Bóg daje, a nie porównywanie się z innymi. I potrzeba wiedzy, żeby po prostu Boga rozpoznać, tego Boga, który przychodzi ze swoją łaską. Życzę Wam, aby ten czas Wielkiego Postu był takim czasem poznawania Boga. Może więcej czasu na lekturę Pisma Świętego. Może więcej czasu na jakąś mądrą książkę. A jeżeli już z telefonem komórkowym, to może na jakieś internetowe rekolekcje. Tak jak karmimy nasze ciało, to nakarmy naszą duszę. Niech ona będzie syta, ta nasza dusza. Nakarm swoją duszę. A wtedy cuda, które są na wyciągnięcie ręki, staną się Twoim udziałem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia.